Niepisaną tradycją na moim kanale jest to, że co roku recenzuję w wiosnę coś z rybami. Niestety w tym roku się spóźniłem, za co was przepraszam. Jako że ostatnio wzięliśmy na warsztat rybny film animowany, który był całkiem dobry, to dzisiaj dla odmiany mam dla was bardzo dziwny serial z rybkami, który jak byłem mały oglądałem na DVD. Tęczowa Rybka, znana także jako Tęczowe Rybki. Bardzo dobrym znakiem jakości kreskówki jest to, że już same intro mnie jej śmieszy. Posłuchajcie.
Rybka mieszka w morzu.
W ogóle zobaczcie sam opis tej bajki. No więc głównym bohaterem jest mała rybka, która ma błyszczące płetwy.
Rybka.
Nie znam się na rybach, ale czy czasem jak ryba ma dekoloryzację pojedynczych łusek, to to nie jest jakaś choroba? A nie, czekajcie, coś takiego jak tęczowa rybka faktycznie istnieje.
Rybka.
Jego dekoloryzacja łusek mnie szczególnie interesuje, bo reszta jego rodziny to normalne ryby, które wyglądają, jakby każda była z jakiegoś innego gatunku. Oj, Błystek, twój ojciec chyba coś kręcił. Są też jego dwaj przyjaciele, z czego jeden z nich to syrena. Znaczy się, to miał być konik morski, ale w ogóle nie wygląda.
Widziałam piękne pole wodorostów. Najsławniejszy obraz Wincentego van Ryby.
Wincenty van Ryba, he? Ciekawe, czy Ricky Marlin jest fanem Wincentego van Ryby. Mamy też oczywiście typowych kreskówkowych łobuzów w postaci rekina i płaszczki. Nazywają się Zębacz i Kolec, a ich ulubionym zajęciem jest zaczepianie losowych dzieci. W naszym odcinku Błyska zaczyna nagle boleć ząb. I na początku już mam pytanie, czy ryby w ogóle mają zęby? Wiem, że niektóre mają, ale Błystek raczej nie należy do żadnego gatunku, który posiada zęby, nie wiem. Szczęka go boli? No Błystek, co cię boli? Boli mnie ząb. Nie masz zębów, chłopcze. No dobra, sam się tam przeciąłem. Dlaczego? Muszę zniszczyć Marley. O kur... Błystek jest nastraszony przez Mniam Juniora, że dentysta ogólnie zrobi mu Engela w gabinecie i że lepiej trzymać się od niego z daleka, więc ten wraca do domu przestraszony i nikomu nie mówi, że boli go ząb, bo inaczej trafi do dentysty. Ale w domu stale wszyscy chcą, żeby coś gryzł, więc wiadomo, jak to się kończy.
Moje ukochane! O, wspaniałe!
Twoje ulubione danie, Błysku. Krucha sałata, stek z brunatnic.
I chrupiące ogórki morskie.
Podczas obiadu ze względu na... A! Podczas obiadu ze względu na zęba, Błystek odpierdala Proama, aż daje mu ciasto, które określane jest z jakiegoś powodu jako...
Zapiekanka w kruchym cieście.
I wszystko z zębem wychodzi na jaw. Gadają Błystkowi, że musi iść do dentysty, przez co ten w wyniku tego, że, wiecie, rekin wcześniej go nastraszył, jest przerażony jak Julkanem do książki od biologii. Ej, czekajcie, takie coś, co się kapłem dosłownie podczas montowania tego filmu, otóż to jest świat, gdzie wszystko w morzu żyje, żyją tam ośmiorniczki i tak dalej, nie? A to jest ewidentnie rozgwiazda, to nie jest żaden kamień, to nie jest nic takiego, to jest ewidentnie rozgwiazda, to wiecie co? Dosłownie rodzina Błystka ma powieszonego na ścianie trupa, którego zabili w zegarek. Ten człowiek dosłownie robi z ludzi kurwa meb. Błystek idzie spać i oczywiście ma koszmar. I my widzimy ten koszmar i on wygląda kurwa tak.
Puśćcie mnie! Puśćcie! Puśćcie mnie! Puśćcie mnie!
Za późno, już nadchodzi.
O, kolejna mała ofiara. <laughs> Chciałem powiedzieć pacjent. Nie martw się mnie, to nie będzie bolało. <laughs>
Nie! Nie! Odejdź ode mnie!
Mam nadzieję, że moje wiertełko zatrzyma się we właściwym momencie. Tym razem.
Jezusie, takie dziwne sny żech miał, pierunie. Zaś że się wczoraj z kamratami nie napił. Aż boję się oczy zamknąć.
No więc Błystek idzie następnego dnia do gabinetu dentysty, który wygląda identycznie jak w jego śnie. Wszystko jest identyczne jak w jego śnie. Ryba wychodzi z gabinetu, jest identyczna pielęgniarka, identyczny doktor Wiertło, identyczny wystrój wnętrza. Nie wiem, zgaduję, że doktor Wiertło działa jak ten typ z tej starej creepypasty. Ej, wiecie co? Doktor Wiertło to jest dobry pomysł na kolejną straszną postać dla dzieci. Czekajcie. Numer 15. Doktor Wiertło. Na tym nagraniu widzimy, jak doktor Wiertło wychodzi z ciemności. To może być CGI, ale nic nie wiadomo. Nie, czekajcie. Nie wejdź w złe drzwi! Doktor Wiertło FNAF... Nie, czekajcie. Bendy... Też nie. Hello neighbor... Nie. To może... Chuggy wuggy. Co się stało z horrorem jako gatunkiem, to ja nawet... Doktor leczy zęby Błyska, w których po prostu po polsku, po śląsku był ubytek, a potem daje mu cukierka, bo to jest coś, co dentysta ewidentnie by zrobił.
A tu jest nagroda za to, że byłeś taki dzielny i odważny. Proszę.
Ulubiony lizak.
Mogę się spytać, skąd ten dentysta wiedział, jakie lizaki najbardziej lubi Błystek? Ten doktor Wiertło robi się coraz bardziej podejrzany. Kto się w ogóle nazywa kurwa doktor Wiertło?
Ja nie chcę tam iść, tato. Wracajmy do domu. Błysku, jak tam było?
A bardzo elegancko wodę dostałem.
Zębaczu, pan doktor prosi do gabinetu.
Obawiam się, że jeden odcinek przygód Błyska Tęczowej Rybki nie wyczerpał naszego rocznego rybkowego PKB, więc mam dla was też drugi odcinek, który mnie rozwalił, jak byłem mały. Niestety nie ma w nim doktora Wiertło. Ale gwarantuję wam, że ktoś będzie chciał w nim zatłuc Błystka. W tym odcinku Błystek i jego przyjaciele są harcerzami.
Każdy harcerz to na ogół zyzol. Zamiast głowy ma jebany telewizor.
Po wstępnym przypale u drużynowego, bo kolec wrzucił mu biedronki do ciała? Co? Wyruszają na biwak, ale muszą przejść przez coś, co nazywa się Kruchy Kanion, bo innej drogi nie ma. Chwileczkę, oni są rybami i nie mogą przepłynąć nad tym kanionem. Wystarczy, że popłyną do góry, przelecą nad kanionem i myk. Ale wtedy Błyska i Zębacza wsysa dziura, wiem jak to brzmi. I możecie się domyśleć, że jest to jeden z tych odcinków typu protagonista i jego wróg są odizolowani od reszty i muszą współpracować ze sobą. Na początku niezbyt im to idzie, ale potem Błystek ratuje życie Zębacza, którego wsysa wir, i wychodzą z jaskini, gdzie napotykają problem w postaci dwóch meduz, które ewidentnie są dorosłe i twierdzą, że chcą pokazać im swoje parzydełka i ich dotknąć.
Może będzie im jeszcze weselej, gdy połaskoczemy ich parzydełkami. <laughs>
Co o tym mówi podręcznik skautów?
Mówi...
Mogę chociaż jedną recenzję zrobić bez tego typu żartów?
Teraz poczujecie moje parzydełka.
Moje parzydełka. <laughs> Kurwa mać. Nie, wyobraźcie sobie, że jesteście dzieckiem. Jesteście dzieckiem, jesteście zgubieni i nagle wychodzą zza rogu dwaj kolesie i pokażemy wam nasze rączki! Połaskoczemy was naszymi rączkami! No więc Zębacz i Błystek wychodzą z... <laughs> Nie mogę, kurwa! No więc Zębacz i Błystek wychodzą z jaskini i... To była tęczowa rybka, dziwna śmiechowa bajka, którą miałem na VCD jako dzieciak, bo miałem ją z gazetek.
Bardzo trudno jest mi orzec, czy można ją w jakikolwiek sposób podsumować. Myślę, że na pewno ma potencjał do shitpostów. No i to by było na tyle na dzisiaj. Taka mała, krótka, luźna jak pojęcie praw kobiet w Mauretanii recenzja. Mam nadzieję, że się wam podobała, bo stęskniłem się, przyznam szczerze, za robieniem tych recenzji dziwnych filmów z rybami. Fajnie było do tego wrócić. Cześć!
Teraz poczujecie moje parzydełka.